Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj odcinek z nowych nabytków, kolejnych. I dzisiaj będzie o takich małych istotkach, ale oto, <laughs> o bażantach złocistych. Mamy trzy sztuki. Możesz tam już je otworzyć, żeby pawie wyszły. Tam są jeszcze dwie. Dwie samiczki i samiec. To trzeba wygonić.
Chyba samiec to jest ten, wyszedł. Albo ten, nie wiem. No nie pamiętam, nie, one tak się mylą, bo one są jeszcze małe. Ale chyba ten, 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 ten pierwszy wyszedł, a ten drugi teraz. A teraz to pierwszy wyszedł, ale... Może iść wypić drapnę, bo chodzi. Zaraz sobie jajka nie pormarnowała. Ja tu otworzę okno, bo zamknęliśmy na noc, bo miała być burza, ale nie było.
Tutaj tam odsunąć. Trochę zakopała, to tam później. Chodź bażanty, pokaż, póki jeszcze się nie schowały. A już chyba idą się schować.
Wczoraj zrobiliśmy gdzieś im dwie kryjówki nowe. Teraz poszły. Te jajka, od, popraw, to ja otwórz okienko. I się pytam, tutaj mamy jeszcze dwie nowe kryjówki, tu jest jedna i tu jest druga tam. Więc, a tu jeszcze bardzo nie wchodzą, bo tutaj bardziej nie łażą, bo tu te pawie gonią i tam, ale może kiedyś, a się też do pawi to może być, co jak będą się od pawie mogą wchodzić i feniksy, wszystko. I tam mają, bo tam najwięcej wchodzą. Bo tam mają w tym, pod gniazdami sobie chodzą, tam takie kryjówki pod gniazdem, no i pod tamtym.
Fajnie, bo jakby tam wchodziły do tamtych kryjówek, co wczoraj zrobiliśmy. Ale na razie wchodzą tylko tutaj. Znaczy tutaj, no chodzą tam po tym swoim jakby kąciku. I tutaj do jedzenia i do picia też przychodzą. Ale tak to jeszcze do nowych kryjówek nie weszły.
Które weszły pod krywki. Gdzie? Robiliśmy dwie, ale jak może pawie też tam mogą wchodzić, jak się zmieszczą. I tam może jak będą chciały, może kiedyś jak podrosną do jajka chciały znosić, to tam się wzłoży słomę czy coś, albo jakieś trociny.
Ale weź może tu coś ponagrywaj, ja pójdę tylko po nowe patyczki i zawiesimy je na odcinku. Te, te papugowe.
Mhm.
Ja tylko wezmę szybko, pójdę tam wyrzucić. To nie mogę ich wyciągnąć. Więc nie wiem, czy zostawię. Ciężko się je wyciąga. Tych chyba nie wyjmę. Chyba, że tego się uda, bo wychodzi powoli. Albo nożem podważę.
Co? Po, ten, obgryzają te choinki. Znaczy choinki, no <laughs> te gałęzie choinne, bo to nie są choinki.
Nie, chyba ich nie wyciągnę. To trudno. Idę po te nowe. I wam...
Mamy dwa albo jeden, chociaż dwa były, ale nie wiem, czy ten jeden się zgubił.
Jeszcze nie wiem, czy gdzieś... Nie wiem, zaraz.
Będziemy musieli poszukać później.
Zaraz wam pokażemy, jakie mamy tamten smak.
Te kaczki sobie chodzą. I brachemki. To jeszcze kilka tych liści, e, liści, gałęzi wkładam. O, tu leży jeszcze. Znaczy takie już wyschnięte, ale... Wyschnięte, no bez tych od choinek, ale zawsze tam więcej nie zaszkodzi. A ta brachma lenie za trzy dni, dzisiaj jest wtorek, lenie w piątek, tak samo jedna kochinka.
I później następny lek będzie u Baśki, czyli u tej kochinki też.
No już wróciłem. I tutaj mamy takie
Smak jajeczno-owocowy.
typowo do papużek falistych to jest. Pójdziemy zawiesić.
Tam to kupiliśmy w niedzielę, a już dzisiaj obżarły dzisiaj wczoraj, więc... Wczoraj tak bardzo już było takie już prawie, że końcówka im została, więc...
Zobaczymy, czy te owocowe, jajeczne, obo to są chyba z jajkiem, bo są takie jakieś inne niż to.
No.
Zobaczymy, jak to będą jeść.
No to wygląda jak tamto. Jest tak podobnie. A ja to też
No tu też jest coś tu. No zobaczymy. Znaczy no nie zobaczymy, ale papugi sobie zobaczymy. Niech se jedzą. No to jest to karmidełko, co kupiliśmy, to... To no. No karmidełko jak karmidełko, tylko że tańsze.
No.
No i pies chyba chce zjeść jedną, jednego sticka. <laughs>
Albo papuszkę. Dobra, to chyba będziemy kończyć ten odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.